Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kolejnej sesji. Dzisiaj przygotowałam sesję, którą <laughs> nazwałam Ulga od biurka, ponieważ skierowana jest dla osób, które przede wszystkim pracują właśnie przy biurku, spędzają osiem godzin w pozycji siedzącej i w związku z tym cierpią na tym pewne obszary w naszym ciele. Oczywiście każdy jest mile widziany, jeśli nie siedzisz osiem godzin przy biurku, a chcesz popracować nad tymi obszarami, również Cię zapraszam do tej sesji. No a przede wszystkim skupimy się na odcinku szyjnym, na barkach, właśnie otwarciu tutaj w tej części, która jest bardzo często w pozycji siedzącej zamknięta. No i również oczywiście nasze zginacze bioder, które również są napięte od ciągłej pozycji siedzącej. Więc skupimy się na tych obszarach, zapraszam Was serdecznie. Będzie to krótka, ale treściwa sesja, którą możecie nawet wykonać w przerwie od pracy. Rozwińcie maty i zapraszam. Usiądź sobie w siadzie skrzyżnym. Zaczniemy sobie od właśnie odcinka szyjnego. Staraj się rozluźnić barki z wdechem. Możesz unieść barki do góry, nawet z zamkniętymi oczami i na wydechu je zrolować na zewnątrz, opuścić w dół. I jeszcze dwa razy z wdechem unieś barki w górę do uszu i na wydechu opuść, rozluźnij. Ostatni raz wdech i wydech. I zostań sobie z barkami w dole, starając się właśnie ich nie unosić do góry. Wyobraź sobie, że jakaś siła właśnie dociąża delikatnie Twoje barki w dół, dając Ci poczucie ulgi, przyjemnego odciążenia odcinka szyjnego. Powoli będziemy sobie opuszczać naszą brodę w stronę mostka, wydłużając tył szyi. I z wdechem unosisz brodę w stronę sufitu, odchylając głowę do tyłu. Tyle, ile możesz, to nie musi być bardzo duży zakres. I powoli poruszaj sobie właśnie szyją w ten sposób, przyciągając brodę w stronę mostka, rozluźniasz barki i powoli odchylasz. I jeszcze jeden raz. Wróć powoli do centrum i zostań z brodą w stronę mostka, tak żeby wydłużyć tył szyi, opuść barki w dół. Możesz zostać tutaj, jeśli czujesz przyjemne rozciąganie z tyłu szyi, a możesz też złączyć sobie dłonie w koszyczek, odłożyć za głowę, za potylicę i delikatnie dociążyć głowę, łokcie ciągną cię w dół. Możesz też poruszać brodą delikatnie w prawo i w lewo.
I powoli rozluźnij, opuść dłonie z powrotem na kolana, wróć głową do centrum. Wyobraź sobie, że wydłużasz szyję w stronę sufitu, po czym zacznij odchylać głowę do tyłu, rozciągając przód szyi. Wróć powoli do góry i teraz skręć sobie głowę w stronę prawego barku. Wróć do centrum i w lewo. Jeszcze po dwa razy na każdą stronę. Wróć do centrum i teraz prawe ucho w stronę prawego barku. Zostań, kierujesz oddech do lewej strony szyi. Opuszczasz lewy bark nisko, nie, nie napinamy tutaj nic. Delikatne ruchy brodą w stronę mostka i w górę. Po czym wróć głową do centrum i zmień stronę. Opuść teraz lewe ucho w stronę lewego barku. Opuść prawy bark w dół. Poczuj, jak tworzy się przestrzeń z prawej strony szyi. Skieruj tam swój oddech. Możesz delikatnie dodać ruchy brodą w stronę mostka i w górę. I powolutku wracamy naszą głową do centrum i połączymy sobie to wszystko. Zaczynamy zataczać kółeczka w jedną stronę, cały czas rozluźniasz barki. Jeśli jeszcze czujesz jakieś napięcie w szyi, w którejś, w którymś miejscu, możesz zatrzymać się w tym miejscu, skierować tam swój oddech i z każdym wydechem starając się jeszcze bardziej rozluźnić. Wyobrażając sobie, że tam tworzy się przestrzeń i miękkość. I zmień sobie kierunek, jeszcze kilka kółeczek w drugą stronę. I wracasz sobie do centrum, z wdechem unosisz ręce do góry, łapiesz się za przeciwne łokcie, łokcie odchylasz do tyłu, starając się je przenieść jak najdalej do tyłu, otwierając barki, klatkę piersiową. Weź głęboki wdech, wydłuż kręgosłup i na wydechu delikatny skłon w prawą stronę, wydłużasz lewy bok ciała. Wdech do centrum, wydech, druga strona.
I jeszcze wdech do góry. Wydech, skłon. Wdech góra i wydech. Unieś się do góry, unieś ręce w stronę sufitu, złącz dłonie razem, przyciągnij z wydechem dłonie do klatki piersiowej, przenieś się do klęku podpartego, czyli wychodzisz na dłonie i kolana, zaczynasz zataczać kręgosłupem sobie kółeczka w jedną stronę, intuicyjnie, tak jak podpowiada Ci tutaj ciało, właśnie połącz się z ciałem, posłuchaj jego potrzeb tutaj. Podpowie Ci na pewno, w którą stronę poprowadzić ruch. I po czym wróć sobie do klęku podpartego. Z wdechem unieś prawą rękę do góry, spójrz za prawą dłonią. Na wydechu sięgnij prawą ręką pod lewą i opuść prawy bark na matę. Po czym lewą dłoń możesz sobie odłożyć na prawą, dociśnij delikatnie dłoń w stronę podłogi. Powinniśmy poczuć, jak tutaj prawa łopatka, prawy bark się tutaj rozciąga. I wróć lewą dłonią w okolice twarzy. Jeszcze raz unieś prawą rękę do góry. Tym razem opuść prawą dłoń za głowę i prawym łokciem zaczynasz otwierać się mocniej w stronę sufitu. Na wydechu łączysz prawy łokieć i lewy nadgarstek. I jeszcze wdech i wydech. Wdech, wydech. Wdech do góry, prawa ręka w stronę sufitu, wracasz do klęku podpartego, zmieniasz stronę. Od razu lewa ręka do góry, wdech. Wydech, przenieś lewą rękę pod prawą, opuść lewy bark na matę. Możesz prawą dłonią docisnąć lewą dłoń. Skieruj uwagę na przestrzeń pod lewą łopatką, w okolicy lewej łopatki. Wróć prawą dłonią na matę, z wdechem unieś lewą rękę do góry i przenieś lewą dłoń za głowę. Weź głęboki wdech, otwórz, pociągnij lewym łokciem na zewnątrz i z wydechem lewy łokieć do prawego nadgarstka. I jeszcze dwa razy wdech i wydech.
Wdech, wydech. I z wdechem lewa ręka do góry. Wydech, lewa dłoń na matę. Wycofaj pośladki, usiądź na piętach, przejdź do pozycji dziecka. Powoli zaczynasz unosić ciało do góry, dłonie wędrują w stronę kolan. I z wdechem unieś ręce do góry nad głowę. Złącz dłonie w koszyczek, odkręć wnętrza dłoni w stronę sufitu. Wydłużasz barki jak najwyżej do uszu. Dłonie ciągną jak najdalej do tyłu. I z wydechem rozluźnij, przenieś teraz dłonie sobie za plecy, łącząc dłonie w koszyczek i otwórz barki, klatkę, odciągając dłonie jak najdalej od pośladków. Zostań jeszcze długi wdech i wydech. Rozluźnij i przechodzimy do siadu na macie, wyciągamy nogi do przodu. Przechodząc, troszkę bardziej się przesuń do środek maty. Mamy stopy na macie, kolana ugięte, przenieś dłonie za siebie i teraz unieś biodra do góry z wdechem. Wydech, opuść. Wdech, pozycja odwróconego stołu i wydech. I jeszcze wdech, zostań w górze, mocne pośladki, też chcemy je aktywować. Od siedzenia one nic dobrego nie mają, więc chcemy tutaj aktywować tyły naszych nóg, pośladki, ramiona też na pewno czujemy, że tutaj się otwierają nam pięknie. Jeszcze długi wdech. I z wydechem opuść pośladki na matę. I teraz przyciągasz tylko prawą piętę bliżej prawego pośladka, lewa stopa zostaje wysunięta. Unosisz biodra i zaczynasz prawym pośladkiem, siadasz sobie na prawej pięcie i zaczynasz ciągnąć prawym kolanem w stronę maty na podwiniętej miednicy. Czyli pośladki chcemy jakby schować, podwijamy miednicę i zaczynamy ciągnąć kolanem w dół. Nie oznacza to, że musi kolano opuścić się na matę. Chcemy rozciągnąć przody naszych ud. Wracamy do pozycji wyjściowej, pośladki na matę. Wyciąga, prawa stopa wraca do przodu, tym razem lewa pięta przyciągnięta do pośladka. Unosisz biodra, siadasz lewym pośladkiem na lewej pięcie, podwijasz miednicę i zaczynasz wysyłać lewe kolano teraz w stronę maty.
Wracasz sobie do siadu na macie, skrzyżuj stopy, przenieś dłonie na matę do przodu i wejdź do psa z głową w dół, czyli wyślij stopy do tyłu, biodra w górę, pouginaj kolana, rozchodź swojego pierwszego psa. Możesz sobie poruszać biodrami na boki, dodać takie ruchy, jakich potrzebujesz. A jak będziecie gotowi, to zostańcie sobie w bezruchu w pierwszym psie, mocno się odpychając od stóp, od dłoni. Biodra jak najwyżej, guzy kulszowe ciągną w stronę sufitu, wydłużasz kręgosłup. Pamiętasz, że możesz uginać kolana. Z wydechem unieś prawą nogę do góry, trójnogi pies, ale otwierasz prawe biodro, czyli kierujesz je w stronę sufitu. Prawa stopa jak najwyżej, by troszkę odkręcasz klatkę piersiową również w prawą stronę. Spójrz w prawo i z wydechem wraca prawa stopa na matę. Zmieniasz stronę, wdech, lewa noga do góry. Spójrz w lewo, otwórz lewą stronę ciała. Jeszcze długi wdech. I wydech, lewa stopa wraca na matę. Zostań na długi wdech i wydech. I teraz przestaw prawą stopę między dłonie, opuść lewe kolano na matę i unieś się do góry. Kąt dziewięćdziesiąt stopni. Mamy w dwóch kolanach, czyli nasze lewe biodro jest pod lewym kolanem. I podwijamy naszą miednicę maksymalnie, czyli starasz się podwinąć miednicę, poczujesz wtedy bardziej pracę w lewym zginaczu. Odłóż dłonie, złącz dłonie w koszyczek, odłóż na prawe udo i zacznij wypychać plecy na zaokrąglonych plecach. Wypychasz je do tyłu. Poczuj, co się dzieje w lewym zginaczu, w lewym udzie. Rozluźnij, przenieś prawą stopę bardziej, wysuń ją do przodu, zejdź teraz biodrem niżej i unieś ręce do góry nad głowę, złącz dłonie w koszyczek, odkręć wnętrza dłoni w stronę sufitu i otwórz klatkę, ciągnąc dłonie za siebie. Rozluźnij dłonie, wracają na matę, unieś lewe kolano i wróć do psa z głową w dół.
I z kolejnym wdechem zrób lewą stopą krok między dłonie. Odstaw teraz prawe kolano na matę. Unieś się do góry. Ustaw się w ten sposób, żeby mieć dwa kąty proste w kolanach. Następnie podwijasz miednicę. Dłonie w koszyczek odkładasz na lewe udo, odpychając się od lewego uda, wypychasz plecy do tyłu. Oddychasz w stronę prawego uda, prawego zginacza. Tu jest intensywnie. Powinno być <laughs> intensywnie. Chcemy stworzyć tą intensywność. Chcemy dodać troszkę przestrzeni w te właśnie obszary. I rozluźnij. Następnie lewą stopą wysuń się bardziej do przodu. Teraz prawym biodrem schodzisz nisko, ale cały czas aktywny prawy pośladek. Unosisz ręce do góry, złącz znowu dłonie w koszyczek. Odkręć wnętrza dłoni, pociągnij ręce do tyłu, otwórz barki, klatkę. I rozluźnij, opuść dłonie na matę, unieś prawe kolano, wróć do psa z głową w dół. I jeszcze jeden długi wdech. I z wydechem opuszczasz kolana na matę, rozstaw sobie kolana na szerokość maty, złącz palce stóp razem i usiądź na piętach. Możesz sobie poruszać biodrami na boki. Opuść czoło na matę, zostań w takiej wersji pozycji dziecka z szerokim, na szerokich kolanach. Powoli unieś czoło do góry, powędruj dłońmi w prawą stronę maksymalnie. Chcesz poczuć teraz, że lewy bok ciała się wydłuża tutaj pod lewą pachą. Opuść klatkę w stronę maty, maksymalnie ciągnąc lewym pośladkiem w stronę lewej pięty. Unieś czoło do góry z wdechem, powędruj dłońmi na drugą stronę. Znowu maksymalny zakres Twój. Wędrujesz prawą dłonią do lewego boku i znowu opuszczając klatkę piersiową w dół, ciągniesz prawym pośladkiem w stronę prawej pięty. Czujesz wtedy, że ten prawy bok ciała pięknie pracuje. I wdech do góry, wracasz do centrum. Pociągnij dłońmi do przodu maty. Opuść klatkę w dół.
Po czym unieś czoło do góry, wyjdź z powrotem na kolana, kolana wracają na szerokość bioder i na koniec ostatnia pozycja otwierająca klatkę piersiową, ramiona, to pozycja szczeniaka. Zostajesz z kolanami w linii z biodrami, wędrujesz dłońmi do przodu, opuszczasz czoło lub brodę na matę, wędrując klatką piersiową, opuszczając ją jak najniżej. I powoli unieś się do góry i przenieś się do leżenia na plecy. Opuść plecy na matę i rozluźnij całe ciało. Czas na relaks. <laughs> Możesz zostać sobie w tradycyjnie w szawasanie, mając nogi proste, pozwalając stopom opadać na boki. Jeśli chcesz troszkę jeszcze otworzyć biodra, możesz złączyć dłonie, stopy razem, pozwalając kolanom opadać na boki. Odłóż dłonie na biodra. Z wdechem unieś sobie same łopatki w górę i na wydechu opuść je z powrotem i rozluźnij wszystko. Całe ciało, puszczając kontrolę nad swoim oddechem. I zostań w swojej szawasanie tyle, ile potrzebujesz. Ale zachęcam Cię do tego, by spędzić kilka minut właśnie puszczając kontrolę nad ciałem i oddechem. I bardzo dziękuję Ci za ten wspólny czas na macie dzisiaj. Mam nadzieję, że poczuliście troszkę więcej przestrzeni w ciele, więcej otwarcia. Oczywiście zachęcam Was do podzielenia się opinią, komentarzem pod filmem. Zapraszam Was serdecznie na kolejne praktyki. Namaste.